Co za sceny za kulisami. Tak Pavlović potraktowała Maseraka. Polsat przygotowuje się do emisji kolejnego sezonu Tańca z Gwiazdami. Uczestników ponownie oceniać będą Tomasz Wygoda, Ewa Kasprzyk, Iwona Pavlović oraz Rafał Maserak. Podczas konferencji ramówkowej doszło do zabawnej sceny z udziałem tej ostatniej dwójki. Nie jest tajemnicą, że jurorzy Tańca z Gwiazdami znają się od lat i świetnie się ze sobą dogadują. Potwierdza to nagranie zarejestrowane przez naszą kamerę, gdy Iwona Pavlović została zaproszona do rozmowy razem z Rafałem Maserakiem. Zabawne, co do niego wypaliła. Iwona Pavlović i Rafał Maserak na ramówce Polsatu? Gdy Iwona Pavlović pojawiła się na ramówce Polsatu i zeszła z czerwonego dywanu, została zauważona przez Rafała Maseraka, który w tym czasie udzielał wywiadu Faktowi. Reporter zaprosił jurorkę przed kamerę, po czym doszło do zabawnej wymiany zdań. Tylko jak mnie teraz pocałujesz, to cię utłukę. Rozmazuje mi cały makijaż, wykrzyczała do kamery Iwona Pavlović, najwyraźniej nawiązując do tego, co dzieje się za kulisami Tańca z Gwiazdami. Chociaż się przytulę, no. My tęskniliśmy za tobą, za państwem, ale za sobą też tęskniliśmy. Wymienialiśmy różne spostrzeżenia przez tą przerwę. Pisałem jej, Iwonko, jak się czuję, co tam u ciebie, dodał Maserak. Kocham cię i tak dalej, przerwała rozbawiona Iwona Pavlović, potwierdzając, jak dużą sympatią darzy Maseraka. Iwona Pavlović o uczestnikach nowej edycji Tańca z Gwiazdami. W wiosennej edycji Tańca z Gwiazdami wystąpią Emilia Komarnicka, Magdalena Boczarska, Mateusz Pawłowski, Sebastian Fabijański, Kamil Nożyński, Jasper, Natsu, Małgorzata Potocka, Paulina Gałązka, Gamboł Fall, Iza Miko oraz Piotr Kędzierski. Kto zdobędzie kryształową kulę? Lista uczestników jest imponująca. Tak naprawdę z edycji na edycję poziom się podnosi moim zdaniem, ale co nas czeka, to nie wiadomo, bo może też i czarne owce się pojawią, kto wie, zastanawiała się Pavlović przed kamerą Faktu.